Hejka wszystkim, jestem DKRXLPS i w tym filmiku wam pokażę, jak zrobić najprostsze intro. A więc ja to robię przez tą aplikację, w której ja też montuję filmiki. I to jest Wonder Video, czy jak ktoś tam czyta, nie wiem, ale okej. No i dajecie na pokaz slajdów, wybieracie jakieś zdjęcie. Ja wybieram to zdjęcie, jeden plik. Zaznaczam, że tak. Teraz sobie wybieram. Ja na ogół to robię w takim. To jest moje intro, ja zawsze tego używam. Ale teraz może sobie zrobimy troszeczkę inaczej. Czekajcie, ja tutaj muszę jakoś zrobić to. Czekajcie. Średnio mi się podoba. O nie. To. Muzyka. Jak komuś tutaj nie pasuje ta muzyka, czyli ta, no to możecie wejść w muzykę tutaj i możecie sobie wybrać taką, którą macie zapisaną w telefonie. To ja tak właśnie zrobię, no bo chciałabym mieć z jakąś inną muzyką. Jak klikacie w muzykę, no to tutaj macie takie do wyboru z tego, takie, które tutaj możecie sobie po prostu wybrać. No i moja muzyka. Ja sobie wejdę w moją muzykę i sobie wybiorę. Ale niestety ja tam mam zapisane w telefonie takie piosenki, no, takie średnie, więc może z tego. Nie chcę. Czekajcie. Okej. Efekty. Ja sobie zrobię DKRXLPS. <laughs> Jak zwykle. Haha. Czekajcie. Ty.
Tak. Jest. Oh my god! See what? Nie widziałam, takie w ogóle są. No i tutaj macie najróżniejsze kolory. Ja chcę miętowy, ja kocham miętowy kolorek. Ale mi chodzi bardziej o taki wyraźny, więc ja użyję jednak tego. No i to sobie tak na ryzek. Nie no. A, kurczę, wszystko rozwaliłam. Nie, anuluj. Zmienię to sobie może na jakiś taki bardziej pod kolor. Tak, to raczej nic nie będzie widać. Czekajcie, jakby to był bardziej taki pod kolor taką. Tak, taki. A, może tak, taki, bardziej taki czerwony. Nie, ten jest na razie lepszy. Pod tym względem, że... Czekajcie, jak to będzie wyglądało? Powiem wam, że fajnie. Zostawiam. Edytuj. Filtry. Zakończenia różne są fajne. Ale jednak nie. No i dajcie na zapisz. Daję na taki normalny. I to nam się zapisuje. Akurat intra się szybko zapisują. Filmiki trochę dłużej, ale no dobra. Fajnie to wyszło. No i